Podpływamy w te rejony, które rzekomo kryją skarb. Jestem ogromnie ciekaw, czy dobrze trafiłem z tą mapą, czy faktycznie mapa skarbów mi dobrze to wskaże. Ahoj ekipa, witam was Staniu, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Port Royale. Kontynuujemy naszą przygodę na Morzu Karaibskim, kontynuujemy nasze marzenie, abyśmy stali się największą flotyllą, żebyśmy byli niezniszczalni, niepokonani i ogólnie najlepsi na Morzach Karaibskich. Dziś tutaj zgodnie z tymi planami, które realizuję, mam zamiar zaliczyć to zadanie związane z Shipyard, z tego względu, że już mi się trochę to udało. Troszkę się pobawiłem w handel, żeby zebrać te oczywiście nasze umiejki, czyli jeśli dobrze pamiętam, gdzieś tu w taktykach, taktyki, zgadza się, czyli mamy to ogarnięte. Tak samo Port Royale już jest gotowy, bo słuchajcie, wpadłem na fajny pomysł, bardzo prosty. Mam tutaj ogromną produkcję kawy z cukru i zboża. Kawa sama w sobie jest tylko towarem eksportowym, ale cukier i zboże w rzeczywistości dali mi takie mianowicie połączenie, jak, jeżeli tutaj nie dobrze pamiętam w koncesjach, możemy podejrzeć sobie, mamy zboże plus cukier daje nam ciasteczka, a że ciasteczka w okolicy są w cenie, no akurat teraz nie, ale jak budowałem i zacząłem sprzedawać, to były mocno w cenie, zresztą i tak tam produkcja jest ogromna mojego cukru i zboża, to postanowiłem właśnie pójść w ten biznes i tutaj Port Royale dzięki temu wskoczył na 6300, dzięki temu moja osada się pięknie rozrasta i dzięki temu mogę właśnie zrobić tego questa z naszym Large Shipyard, ale do tego potrzebujemy oczywiście katedry, a żeby zrobić katedrę, a przepraszam, nie, katedrę 6, koncesję u wicekróla, właśnie teraz możemy odpalić sobie koncesję u wicekróla, jednakże możemy pójść albo od strony handlu, albo od strony military, ale my, że chcemy, poczekajcie, tylko jedna rzecz, jedna malutka rzecz, bo tutaj cały czas robię questy, cały czas robię tutaj nasz rozwój, więc tutaj tylko sobie zabiorę to, tylko 120 mam, łe, ale bieda, bieda, bo ja tam mam questa.
You are welcome.
No ale dobra, w takim razie lecimy do tych. Okej, oni sobie niech płyną, a my wracamy do koncesji. Tak jak powiedziałem, wolę iść od strony naszej militarnej, bo Anglia ma typowo militarne, czyli Military Frigate, mogę sobie odblokować, super. Zniżka na produkcję Military Frigate, więc też spoko. Tutaj także Shipwork, Pull Extra Ship of You, czyli zdecydowanie naprawy będą o wiele tańsze. Szkoda, że o tym nie widziałem wcześniej, no ale mamy to. I będę mógł Ship of the Line, czyli będę mógł liniowca budować angielskiego, <laughs> bardzo mi to na rękę. No i mamy War Chest, co powoduje jeszcze tańszą produkcję Ship of the Line, dziękuję. I ostatnie Large Shipyard odblokowane, dziękuję. I właśnie taką to drogą udało nam się tą właściwą rzecz ogarnąć. Czyli mamy to zaliczone, mamy to wszystko ogarnięte w tym miejscu. Tu jakieś są questa od nas, ale No kurczę, teraz mi nie po drodze, żeby tego questa robić, chyba że... No nie po drodze, zwłaszcza że też mam treasure map kolejny odkryty. Już odkryłem to miejsce i wiecie co? Patrząc po tej lokalizacji, wydaje mi się, że to miejsce, które nas interesuje, to jest właśnie tutaj. Że to jest właśnie ta mapka, więc my tu na pewno też się wybierzemy jeszcze dziś. Więc sami widzicie, dużo, dużo dzisiaj zadań, dużo zadań. Oczywiście pobawiłem się jeszcze z naszymi przyjaciółmi w zdobywanie statków. I jeszcze kolejną galeonów, war galeonów troszkę ściągnąłem, więc tutaj, nie to, przepraszam, w tą stronę. 73 to kupujemy, 193, dobra, a tu chcę sprzedać właśnie to, co chcę sprzedać, czyli ceramikę, więc sprzedajemy. Super, combat sales wskoczył nam, a my do maja musimy dostarczyć 150 sztuk. Mamy to, sądzę, że ogarniemy, nie jest to jakieś trudne zadania, więc Ksantio, wyruszasz, a my, moi drodzy, budujemy, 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 budujemy nasz port. Jestem ogromnie ciekaw tego portu. Jak raczej tutaj, czy faktycznie będę królową Annę będę mógł budować, bo sądzę, słuchajcie, że to byłby dobry deal, z tego względu, że królowa Anna, z tego co patrzyłem, sprawdzałem sobie w tych naszych umiejkach taktykę, ona może wezwać Krakena.
You are
No, powiem wam szczerze, chciałbym zobaczyć Krakena w akcji, więc na pewno pójdę w tym kierunku. Oczywiście tu potrzeba 25 lin. O, proszę. Potrzebuję 25 lin, żeby to ogarnąć. Nie ma problemu. Czy ja mam w zapasach swoich jakieś liny? Chyba nie. Chyba jednak nie. No ale to szybko i tak wskoczy. Tutaj oczywiście Ksandro, podróżujesz, a ja Port Royale dalej rozwijam, bo powiem szczerze, grę ekonomiczną jako Port Royale jest, bo czyli produkcja, handel, niby też są podboje morskie, ale głównie ekonomia, więc ekonomicznie patrząc, my musimy tutaj ciągle rozwijać nasze biznesy. W tym momencie ile mamy już tych ciasteczek? Aż sobie sprawdzę, bo to jeszcze tylko zerknę tutaj. I uwaga, uwaga, mamy 10, będziemy mieć 12 i ta produkcja naprawdę będzie, czy teraz mamy 10? 2, 4, poczekajcie, jak to się liczy? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To skąd się bierze? A może... Biznesy. 5 plus 2. A, dobra. 5. Raz, 2, 3, 3. Poczekajcie. Raz, 2, 3, 4, 5 i 2 w budowie. Dobrze. Czyli tu 7 biznesów, no to bardzo dobry wynik. Ta produkcja ładnie będzie nam schodziła. Zboże nam, które my samoczynnie produkujemy w ogromnych ilościach. Pięknie, pięknie nam się rozwija. Okej, tutaj może tego złota jednak zboża nie będę tutaj handlował. Choć w sumie mogę trochę, bo mam tego aż nadto, więc sprzedajmy nadmiary, bo magazyn nam się przepycha, zapycha i w ogóle jest po prostu ciężko. No jest po prostu taka produkcja znowu. My tutaj mocno, mocno, słuchajcie, tutaj, o, widzicie, ciasteczka jak ładnie się sprzedają. Tutaj mocno produkujemy, mocno sprzedajemy swoją drogą zarobki. Uwaga, uwaga, w kompanii mamy April, czyli Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Jest chyba czerwiec, poczekajcie. A, tutaj mamy dostać się do którego? Nie, to jest April, to jest kwiecień. Przepraszam, to jest kwiecień. Więc za pierwszy kwartał nasz biznes, tak, 10 drugiego czy teraz, mamy 742 na plusie, więc całkiem niezły skok. Fakt, że tutaj były zakupy, no ale tutaj kupowaliśmy te statki, no, sporo napraw statków nie miałem po drodze. Mamy ogólnie na plusie 20 tysięcy. Tak szczegółowo, automatyk dla nas, słuchajcie, zarabia średnio 6 tysięcy dziennie, 174 zarabia troszkę więcej, ale trochę tam mu pozmieniałem. WB Group, zwiększyłem mu załadunek, on zarabia 98 tysięcy, 7 tysięcy dziennie i K 10 tysięcy dziennie. Dokupiłem mu handel w Andros, co naprawdę według mnie było dobrą decyzją. Tak to mniej więcej pokrótce wygląda. Dobra, ciekaw jestem tego questa. O, tutaj mamy questa na ciasteczka, idealnie. Tylko Xantio ogarnie tutaj i będziemy robić kolejnego questa. Bardzo fajnie, bardzo fajnie trzeba zyskiwać nie tylko fame, ale także te zdolności. I właśnie my teraz wyprzedajemy się wszystkich tych tutaj materiałów. Proszę, pushing. Prawdopodobnie, które to jest? Zastanawiam się oczywiście, że taktyki nie wszystkie takie jak mamy. Manewry od manewr, Inferno Smoke, Turn, Lure, Kraken, Reload, Combat Size. O, to jest to. A, no i bardzo fajnie, tylko szkoda, że nie możemy tego więcej kumulować niż dwa. No trudno, w każdym razie mamy to ogarnięte i teraz czekamy, aż nam zbudują ten port. Czy oni jeszcze mają 25 lin? Cały czas 25 lin nam brakuje. Czy gdzieś tu... O, o nie, wróć, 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 wróć. Wróć, natomiast tutaj, Xantio, mój drogi, zabierz ze sobą liny i jak tylko zbudujemy nasz piękny, cudowny port, to ruszymy dalej. Mam nadzieję, że trafimy na jakąś większą bitwę. Wiem, że poprzedni odcinek wprawdzie też pisaliście mi, mogłem zakończyć, że ten wkurzenie, skoro ja byłem tak mocno wkurzony, to mogłem sąsiadów po prostu zatopić, a nie zdobywać kolejne statki, których mam tutaj, jakby nie patrzeć, no dużo. Bardzo dużo, bo Wargaleonów 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, więc sami widzicie, mogliśmy ich zatopić, ale w sumie to jest tylko dla mnie kasa, więc zobaczymy, co z tego wynika. Niestety, taki jeden haczyk, kapitanowie są ograniczeni przez te wskaźniki, ile statków mogą dźwignąć, więc to nie jest poziom gwiazdki, poziom gwiazdki to jest tutaj, ale poziom tego wskazuje na to, ile my możemy tak naprawdę statków udźwignąć, więc raczej nie będę miał floty złożonej z 5 czy 6 wargaleonów. A szkoda, liczyłbym na to, niestety nie będzie nam to dane. Dobra, słuchajcie, w takim razie przyspieszamy i ogarniamy temat jeszcze dalej, jeszcze bardziej. Podpływamy w te rejony, które rzekomo kryją skarb. Jestem ogromnie ciekaw, czy dobrze trafiłem z tą mapą, czy faktycznie mapa skarbów mi dobrze to wskaże. Podpłyńmy. Nie, nie widzę, słuchajcie, nie widzę tego miejsca. Czy to faktycznie ja się pomyliłem?
Bo tu jest takie skałki, tu jest ten teren. Mi byłoby się wydawało, że to jest tutaj, ale może jednak nie. Może to jeszcze nie jest ten teren, może to jeszcze jest gdzieś inny, a może to są skałki gdzieś tutaj, a może to jest też dosyć blisko, bo te skały są charakterystyczne. Bardzo nawet bym powiedział charakterystyczne, więc szukamy, szukamy, podpływamy. No nie, nic. A, dzień dobry, mamy 50 ekipy, 10 rumu i 10 ciasteczek. No dobrze, czyli 50 rum i ciasteczka zgarniemy docelowo z Port Royale, więc nie ma problemu, to już ogarniamy, chyba że stąd bym rum. Czy wy macie rum tutaj? Pokażcie no, czy macie wy tutaj rum? Rum, rum, rum. 50 rumu? No nie, bida. A tutaj u was rum macie? Macie rum? 99, no to tutaj ciasteczka mamy. W sumie ja po co mam ciasteczko kupować, skoro mam ciasteczka u siebie, więc jeszcze tutaj podpłynę w tym miejscu, ogarnę i zobaczymy, co tym razem uda nam się ogarnąć, czy znowu jakiś tutaj, tak, tak, dziękuję wicekrólu, ale nie chcę herbatki, wystarczy.
Take a seat and have a cuppa.
Czy zgarnę kolejną statuetkę? Ciekaw ogromnie jestem, czy to jest, to znaczy, jak zgarnę wszystkie statuetki, to się to robi, że mam własne miasto? Ogromnie jestem tego ciekaw. Jeżeli macie informacje na ten temat, dajcie koniecznie znak w komentarzach, dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. A ja tutaj, no dobra, już sprzedam im to piwo, bo już tak widzi ten quest. Niech się repair, chociaż w sumie i tak niepotrzebnie, bo tutaj mamy, tak jak powiedziałem, nie mamy kumulacji. No trochę to jest słabe, no ale trudno. Trudno, trzeba sobie z tym jakoś radzić. A póki co bierzemy i rum. Rum, czy ja tutaj mam rum? Ej, 210 rumu. <laughs> O co ja się martwię? O co ja się martwię? Tutaj do zabudowy jeszcze 5 dni nam zostało, więc za chwilkę to ogarniemy. A tymczasem bierzemy 50 ludzi na statek. Oczywiście. 40. A weźmiemy 56. Tylko mam 4 ciasteczka. O nie. A nie, przepraszam, to na magazynie mamy więcej. Okej. 55, sądzę, że jak najbardziej. I rumu trzeba kupić, więc nie ma problemu. 48, 56 i możemy teraz płynąć na wyspę skarbów i dowiedzmy się, co tu się tak naprawdę kryje. Jakie skarby tutaj znajdziemy. Ogromnie jestem tego ciekaw.
A beautiful shipyard. You can commission vessels now. With your new shipyard, we will now be able to take the Spanish by the horns. Now assemble an even stronger convoy.
No dobrze, dobrze. Ja tutaj się skupiłem na tym, jak widzicie, ale zdecydowanie tutaj nas informuję o tym, co my tu jeszcze mamy do ogarnięcia. Tutaj journal.
For a strong convoy, you need an experienced captain. Now, there is an instructor. He may have retreated, but I was able to track him down. Go and see him. He can help you.
O, idealnie będziemy mogli tutaj jeszcze sobie doszkolić kapitana, więc super. Możemy zbudować 3 statki, mamy zbudować 3 statki liniowe, sprawdzić instruktora.
I znaleźć, znaczy stworzyć konwój o minimum 150 dział i 600 żeglarzy. <laughs> To jest akurat nie wyzwanie, nie ma problemu, ogarniemy do 95 roku, spoko, ale póki co, ja tak powiedziałem, jeszcze chcę się przekonać, co tutaj się będzie działo, co te skarby tutaj nam dadzą, więc proszę mi, wicekrólu, teraz nie przeszkadzać, ja jestem zajęty poszukiwaniami skarbów. Nie, żebym się czepiał, ale na tej wyspie spędziłem prawie miesiąc, żeby eksplorować, a wystarczyło podpłynąć tutaj bliżej i wtedy pójść. No kurczę. Ach, no niech im będzie, niech im będzie. Ale dobra, zobaczmy, jakie skarby tym razem osiągnęliśmy, co się udało tutaj zdobyć. I mamy statuetka, oczywiście. I fame point. No super. No to czyli mamy informację dosyć jasną, nic do końca wartościowego. No ale dobrze, wracamy w takim razie do Port Royale. Dowiedzmy się, czy możemy zrobić królową Annę. Na pewno Ship of the Line, or the List nie mamy, ale możemy sobie mówić skutera, slopa, Briga i Barqui i Fluty to wszystkie dostawcze, więc super. I mamy korwetka, fregatkę, Military Frigate, super. Ship of the Line i oczywiście 23 dni, Fame Pointsy, jak widzicie, też nas to kosztuje. Czy możemy jeszcze Queen of the Anne? Gdzie? Przepraszam, ja chciałem królową Annę jeszcze zrekrutować. Gdzie moja królowa Anna, która była obiecana? Po tym jak skończę tutorial, czy tylko Hiszpanie mają królową Annę? Mi się wydawało, że królowa Anna to jest angielski statek. No ale nie. Nie, dobra, w takim razie zamawiamy, słuchajcie, mamy mnóstwo surowców, które będzie potrzebne. To jest dobre. Więc raz, dwa i trzy. Trzy statki zamawiamy. Oczywiście, czy mogę kupić, ewentualnie może królową Annę mogę kupić? Nie, ale mogę ewentualnie ponaprawić. Mogę posprzedawać. Wiecie co, sprzedam sobie korwetki, bo korwetka sama w sobie raczej mi nic ciekawego nie daje. Fregat raczej się nie będę pozbawiał z powodu reload. Reload jest dla mnie bardzo cenny. Military Frigate też mógłbym sobie zostawił. Galeonów mam całe masa, więc sprzedajemy ze dwa chociaż. I jak widzicie, War Galeonów mamy 13, pechowo, sprzedajmy jeden i mamy ogarnięte. Do tego jeszcze Ship of the Line, albo wiecie co, jeszcze tak z dwa i mamy super. Wszystko wyprzedane. Kasy nam płynęło 3 miliony na koncie w 3800. No i czekamy na to, aż nam zbudują te wszystkie. Ja jestem ogromnie ciekaw. Ksancio już płynął. Jak miło, dziękuję, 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 że już jesteś. A my, no cóż, wracam do handlu, wracam do podbojów i a jeszcze jedna rzecz. Ty, mój drogi, ciebie zrekrutować. Zastanawiam się, czy to mogę, tylko właśnie, gdzie ten statek, gdzie ten typek jest? West of Santiago.
Cost increase expense of captain. West of Santiago. West, czyli wschód. West, East. Nie, to West to jest zachód. Santiago, Santo Domingo, Isabel, Tortuga. Gdzie jest Santiago? Asa, tutaj Santiago. Dobra, w takim razie szukamy tego obuza. Ciekawy jestem, czy ewentualnie mógłbym zrekrutować sobie więcej takich kapitanów. Ja jestem ogromnie ciekaw, ale póki co szukamy na zachód od Santiago. I w takim razie będę musiał trochę go chyba poszukać. A, jest, dzień dobry. Mamy, więc tutaj podpływamy. Czy tutaj faktycznie rekrutują? Czy tu się można szkolić u pana? Sądzę, że tak, tylko zobaczymy, co ten kapitan mi da. Czy będę miał wyższy poziom? Accept, kliknijmy. Ok, on land Captain Jimmy Davis meets Master Ivogen Scoot. Tak. Dziewiąty poziom. Szóstego na dziewiąty. Wow, super.
Have you seen the instructor? The greater the experience of a captain, the more combat vessels his convoy can command, and the more sophisticated tactics he can use in battle.
No to super, w takim razie ja podpływam sobie kolejnym. Miło by było, żeby tu podpłynąć. Bo chciałbym, żeby tutaj kolejni podpłynęli. Skoro tak, to ja z chęcią, z chęcią, z chęcią skorzystam. Do tego jeszcze Kac, czy ty masz? Masz, dobra, w takim razie nie, to jest dla mnie duży boost, więc proszę wszystkich tutaj na razie kasę wiem, ale kasy mam na tyle, że mogę to zboostować, fajnie, bardzo mi się podoba. Tylko czy tak, czy płyną? Bo ja nie widzę, no, tak, stanął WB. Nic mi to nie płynie tutaj w tym kierunku, smutek, no ale dobra, trzymamy na razie tego w zasięgu, mam nadzieję, że nie ucieknie. Czy ja mogę ewentualnie jeszcze podbić? 12! Wohohoho! Super! Wbiłem od razu 12. No, to jest super miejscówka w takim razie. Bardzo się cieszę. Podbijamy ósmy. Mam, to mnie kosztuje ile? 1000. A dzięki temu ładnie się rozwijam. No, słuchajcie. W takim razie Kac, ciebie jeszcze, kolego, trzeba porozwijać. Więc tutaj porozwijamy się na Close Combat, Man of Tactics. Ty masz 11. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, Close Combat. 2, 3, 4, 5, 6, 7. A, przepraszam, nie. Nie, to jak to ja policzyłem? 11, a 11 to jest poziom cały, dobra. Ale Maneuver Tactics mamy dzięki temu lepsze poruszanie się. Leadership to jest tylko więcej żeglarzy. No, do przeżycia, do przeżycia, więc tutaj super, bardzo mi się to podobało. W takim razie ty już możesz wrócić. Kolegę ciebie jeszcze trzeba zrekrutować. Ty pływasz na automatyku, a automatyk w którym miejscu w tym momencie jest? Automatyk jest na dobrym miejscu, więc automatyk też fajnie nam podpłynie. Natomiast Xantio, mój drogi, ty masz tego świetnego kapitana. Tutaj trzeba ocenić, co jemu będzie przydatne. Mamy 6 punktów, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Czyli tak, Gunnerman. The convoy deals 4 more damage, dobra. Gunman. Critical hits, więc na pewno Gunmana chcę, bo tutaj na pewno nam zwiększy. I Combat Sales, czy może Gunmana? Kurczę, no jest tak, możemy walczyć na przejęcie albo walczyć na zniszczenie. A teraz spróbuję, w sumie mam sporo tych statków poprzejmowanych, ja spróbuję ich pozatapiać, więc idziemy w tym kierunku i mamy rozwiniętą postać na full. No, to jest piękne, piękne opcja, więc Ksantio, teraz ty płyniesz sobie do Port Royale, a tutaj Katz jeszcze się rozwija, aha, Katz się tutaj w tym kierunku rozwija i WB Group, proszę podpłynąć, tak, podpijamy 9, dziewiąty niestety tylko, no ale trudno, jakoś przeżyjemy. Embarkera to ona typowo od handlu jest, więc tutaj się na tym staramy rozwijać. I zastanawiam się, czy tutaj nie rozwijać Pirate Scale. Aha, że Pirat nie podpłynie, ale w sumie wiecie co, Gunmana może dostać, więc dobra, mamy to, ona już jest rozwinięta, też bardzo fajnie, więc wraca sobie na swój konwój i jeszcze tylko tego automatyka naszego ściągniemy w te rejony, tylko niech on tutaj pohandluje, ale super, powiem wam, to jest super opcja. Panie automatyk, proszę, tutaj, bo ten tutaj kolega nasz wykształci, a tu mamy na 10, więc też jest spoko, też fajne zdolności, więc tu podpłynie. No nie mówcie, że odpłynę, <laughs> o nie, czy ja to popsułem teraz? Fakt, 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 trzeba było tutaj pilnować typka. No szkoda. No ale co miałem zrobić? Słuchajcie, to zrobiłem. Jestem zadowolony. Czy mamy tutaj na handel, żeby to mam 74 owoce? Nie mamy owoców, mamy warzywa i mamy kukurydzę, ale owoce mógłbym w sumie ci jakoś zaliczyć, więc wiecie co, podpłyniemy tutaj i sprzedajmy trochę tych owoców i tych rzeczy. Szkoda, szkoda, że ten faktycznie tego kolesia nie mogłem na dłużej utrzymać. No ale jak widzicie, i tak fajnie wyszło, że zaliczyliśmy tyle bonusów, tyle naprawdę, naprawdę dla mnie to są bardzo cenne rzeczy, więc super, bardzo fajnie. Dobra, automatyką, no niestety nie zyskałeś nic, wybacz, więc wracaj na swoją trasę, a tutaj muszę dostarczyć tylko banany. Więc Ksantio, bierzemy banany, a tu mamy, w magazynie mamy, musimy tutaj troszkę zakupić. Ile tych bananów tutaj są? 74, dobrze, dobrze, 74. I w takim razie dopływamy i sprzedajmy. Ship of the Line za Port Royale, mamy Ship of the Line dostępne, super. W takim razie zaraz sobie wyruszymy naszym Ship of the Line. Trinidad, proszę bardzo, tylko sprzedajmy te banany. Niech repair nam dali, choć to repair w sumie tam nam nic nie daje. No ale dobra, nie będę marudził, że tutaj że jest przepłacanie. Jeszcze im sprzedajmy te nadmiary, które tu mamy, więc trochę rumu, trochę ciastek i zaróbmy jeszcze na tym super i wracamy do Port Royale. Wracamy do Port Royale w końcu tutaj na Ship of the Line. Czy jest ten Niemiec gdzieś widoczny? Czy on gdzieś tutaj będzie? Chyba to jest ten wielki.
Takie mam odczucie, że Ship of the Line, tak, on jest największy z największych, piękny statek. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. W takim razie, słuchajcie, wracamy do Port Royale, oddajemy tego kapitana pod władanie tutaj i wyruszamy na łowy. Trzy statki w Ship of the Line i mamy 150 dział i 600 żeglarzy. Wow, to od razu cisnę tych trzema liniowcami. Mam nadzieję, że będzie mi to dane. Xantio, gdzie jesteś? O, płynie Xantio nasz kochany. Dziękuję. Więc teraz ładnie to wszystko przegrupować, ale dajcie mi sekundkę jeszcze, ja troszkę tutaj ekonomicznie popracuję.
Is the pride of the English fleet. It even outshines the Spanish war galleon. You have the honor of commanding such vessels. Do not lose them recklessly. I expect a convoy from you that will make all Spain tremble.
I mamy nasze liniowce Ship of the Line. One mają zdolność lure, 340 życia, 200 ludzi na każdy, na każdy wchodzi 50 dział, 12 węzłów, super, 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 jestem ogromnie zachwycony taką jednostką. Margrenot, nie, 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 oczywiście Pegasus. Pegasus bardzo nam dobrze się sprawował pod tą nazwą, pięknie atakował, więc jak najbardziej tak. Tutaj kolejni kapitanowie, ale w tym momencie już ich odrzucam, bo oni w żadnym wypadku nie nadają się. Zastanawiam się, czy ewentualnie do Pegasusa bym nie mógł podpiąć na przykład fregatki. O, mogę, słuchajcie, na przykład albo Galeon, no nie, bardziej Military Frigate. O, słuchajcie, super. I War Galeon? No raczej nie, War Galeon, ale jak zabiorę te dwa statki, to jeszcze War Galeon wchodzi. Natomiast War Galeon mi sam w sobie nie jest potrzebny, bardziej fregatka ze względu na reload i ze względu Military Frigate, ze względu Burning Arrows, więc jak najbardziej taki zestaw. Czy ewentualnie jakąś jeszcze fregatkę? Nie, w tym momencie mamy full. Słuchajcie, mamy to. Mamy 880 ludzi na statku, super, więc już pakuję naszą ekipę. I jestem ogromnie ciekaw tego, co będzie nam dane do zrobienia. 206 dział mamy i 3 zadania zaliczone, 150 dział, mamy 206 dział, 600, 880, więc jak najbardziej mamy to.
That looks like something. This convoy should be a match for the Spanish. Spain is weakened, and it is time it gets what it deserves. We will take Cuba by snatching all the Spanish towns on the island away from them. You lead the attacks. I am backing you with convoys and more vessels.
Super, podbijamy Kubę, przejmujemy Kubę, Kuba należy do nas, tylko Kuba, przepraszam bardzo, jakie dokładnie New Filipina, Annex, dobra, Annex the Town Evangelista i Annex Havana U Nation, dobra, czy musimy zaaneksować te trzy wysepki? Sądzę, że zaczniemy od Ewangelisty, w sumie najbliżej Hawana i Nowa Filipina, czyli praktycznie, faktycznie Kuba będzie należała do Anglii. No, jestem ogromnie ciekaw tej rozgrywki. Ciekaw jestem, czy nasze liniowce starczą, czy nasze liniowce podołają temu zadaniu. Jestem ogromnie zaciekawiony. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
I ewentualnie zastanawiam się, czy nie chciałbym na przykład najpierw zaatakować gdzieś na przykład słabszych jednostek, żeby sobie ewentualnie tego galeona albo war galeona jeszcze jednego ogarnąć. Zastanawiam się, ale w sumie tak jak powiedziałem, będę szedł na zatopienie, będę szedł właśnie na zniszczenie, ale to jak to będzie się odbywało, jak my będziemy przejmować te kolejne fragmenty, czy podołamy, czy jednak wróg nas zmiecie z powierzchni mórz i będziemy musieli od nowa budować flotę, tego się dowiecie w kolejnym odcinku. A my na pokładzie tego naszego pięknego liniowca będziemy tutaj walczyć, pewnie sobie złapię jakiegoś galeona albo war galeona dla testu, zobaczyć jak się te statki sprawdzają, ale przejmować te trzy miasta już będziemy w kolejnym odcinku. Jeżeli natomiast ten odcinek wam się podobał, zapraszam was do łapkowania, do polecenia i do komentowania. I słuchajcie, widzimy się już za 2 dni. A może jutro? Nie, widzimy się już w czwartek z kolejnymi naszymi przygodami. Zobaczymy, co z tego wyniknie, więc bądźcie aktywni, bądźcie czujni i obserwujcie, jak nasze te przejmowanie Kuby wypali. Natomiast ogromne dzięki, pozdrawiam was, Staniu. Ahoj!